I don't wanna be in Findlay 'cause it goes to bed at nine.
Starą torebkę z zeszłego sezonu możesz łatwo odmłodzić, przypinając do niej ozdobną broszkę albo przywiązując specjalnie złożoną apaszkę.
Lima 'cause there's nothing there to do.
Chwyć dwa przeciwne rogi kwadratowej apaszki i zawiąż je podwójnie na supeł.
I don't wanna be in Cincy 'cause it smells like burning.
Jeden z niezwiązanych rogów przełóż pod spodem pod supłem, tak żeby spotkał się z drugim rogiem.
On fire. I don't wanna be in Dayton, not without a twenty-two.
Chwyć oba niezwiązane rogi i okręć je dwa razy wokół siebie.
With you. Oh,
Róg znajdujący się po prawej stronie przełóż pod supłem.
the reason.
Złap oba niezwiązane końce i pociągnij tak, żeby utworzyć różę.
But it's harder still
Apaszka ma już kształt różyczki, można przywiązać ją do torebki.
to leave.
Apaszkę możesz przywiązać do pasków, klamerek albo rączek.
'Cause it's buried under grime. I don't wanna be in Portland where it's raining all the time. I don't wanna be in San Francisco in the early morning dew. I just wanna spend some time with you. I don't wanna be in London 'cause the skies are always gray. I don't wanna be in Paris 'cause I don't parle no français.
Gotowe, apaszka przywiązana, a torebka odmłodzona.
A horrifying flu. I just wanna spend some time with you. Oh, it's a rainy Sunday morning in Van Buren.